W minorowych nastrojach przebiegają przygotowania piłkarzom, a przede wszystkim trenerom tarnobrzeskiej Siarki. Wprawdzie bezpośrednio po zakończeniu rozgrywek mieli okazję wojażować przez 9 dni po Stanach Zjednoczonych, jednak kłopoty zaczęły się już w chwili powrotu. Za oceanem pozostali Sadowski, Dziubel i Gromek. Kolejnych trzech z podstawowej jedenastki, Boguszewski, Stefanik i Paciorkowski, są obecnie w trakcie zmiany klubów. Na szczęście w Tarnobrzegu pozostaje utalentowany, kuszony przez kilka krajowych zespołów Cezary Kucharski. Na stałe w podstawowym składzie znajdzie się być może reprezentacyjny junior mistrz Europy Kukiełka. Nie zmienia to jednak faktu, że celem piłkarzy Siarki w nadchodzącym sezonie będzie zapewnienie sobie ligowego bytu.
My stawiamy generalnie na odmłodzenie zespołu. Szukamy zawodników młodych, utalentowanych w niższych klasach. Na dzień dzisiejszy do zespołu przyszedł zawodnik trzecioligowego MK Katowice Piekarski oraz zawodnik z Nowej Dęby Białek. Testujemy kilku młodych zawodników z klas niższych. Czas pokaże, czy będą przydatni do zespołu. W najbliższym czasie zadecydujemy. Klub nie boryka się z ogromnymi brakami finansowymi. Nie stać nas było na zorganizowanie zgrupowania gdzieś w atrakcyjnej miejscowości. Stąd też jesteśmy na zgrupowaniu tu u siebie w Tarnobrzegu. Nie stać nas na kupno zawodników z klas pierwszej, drugiej ligi. Szukamy więc w niższych klasach.